Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. W dzisiejszym odcinku będziemy poruszać się po okolicach Szklarskiej Poręby. Zobaczymy dwa wodospady, w tym zdaje się być najsłynniejszy, czyli Kamieńczyka, a następnie także mniej znany, czyli Podgórnej. Wpadniemy na piwo do browaru Mariental, poleżymy przy Złotym Widoku, wspomnę o kilku interesujących miejscach w okolicy, ale najpierw zaczniemy od szlaku, bo idziemy
Dzisiaj na Wysoki Kamień, który jest położony w pobliżu Szklarskiej Poręby. Szlak zaczynamy z zakrętu śmierci, który zaraz sobie zobaczycie, jak wygląda. Byliśmy na nim w zeszłym roku, ale teraz panorama, trzeba przyznać, że prezentuje się no pięknie. Także zaraz zakręt śmierci, a my teraz powolutku żółtym szlakiem na Wysoki Kamień. Dzisiejszy dzień tak naprawdę miał wyglądać nieco inaczej, ale ze względu na zmianę pogody, chociaż może czego nie widać, bo jeszcze świeci słońce, mieliśmy się udać albo na Pogórze Kaczawskie, które ciągle jest w planach, albo ewentualnie dzisiaj wjechać sobie kolejką na Szrenicę i potem pójść sobie górą szlakiem karkonoskim już właśnie gdzieś na Łapski Szczyt, na wodospad Panczawy. Ale generalnie, że pogoda się pozmieniała, to stwierdziłem, że troszeczkę zmieniamy dzisiaj plany. Także właśnie teraz tutaj idziemy szlakiem żółtym na Wysoki Kamień i prawdopodobnie to będzie taki trochę poszarpany dzień, troszeczkę będziemy skakać między lokalizacjami. Wodospad Kamieńczyka jest w planach jeszcze zobaczyć, może wodospad Podgórnej, Złoty Widok w Michałowicach. Zobaczymy, co z tego wyniknie, bo tak naprawdę wszystko będzie zależeć od naszego tempa, żeby jakoś niekoniecznie może bardzo przemęczyć również, ale żeby zobaczyć parę fajnych rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o tutejszy szlak, jesteśmy mniej więcej teraz w połowie trasy. Idzie się przyjemnie, chociaż trzeba sobie wziąć pod uwagę to, że cały czas idzie się pod górkę, co jest w sumie dla mnie sympatyczne, gdyż jeżeli szlak schodzi w dół, to jednak jest to zły znak, a tutaj cały czas pod górę, także lecimy dalej. Wychodzi na to, że kłamałem, bo tutaj w dół jest spad, niestety. Ale miejmy nadzieję, że to chwilowe i potem znów w górę. Nie lubię czegoś takiego. Ktoś z Was wie, co to jest? Tutaj to coś, co osiada na drzewku? Piszcie w komentarzach.
Jak mówiłem o załamaniu pogody, to niekoniecznie miałem na myśli to, że nie ma słońca, bo ono ciągle gdzieś tu prześwituje, ale bardziej miałem na myśli to, że po prostu zerwał się naprawdę silny wiatr i mocno wieje. Wychodzimy teraz ze granicy lasu powyżej, także zaczyna naprawdę mocniej wiać. No i temperatura obniżyła się od wczorajszego dnia o jakieś dobre 12 stopni, także też nie byle co, ale jak na razie zupełnie jest fajnie, cool. Trzeba przyznać, no i jesteśmy naprawdę blisko, już widać wysoki kamień.
Panorama ze szczytu to zdecydowanie jeden z najładniejszych punktów widokowych w Sudetach. U stóp widać Szklarską Porębę, a w tle najwyższe szczyty Karkonoszy i ich schroniska. Gdy natomiast rzucicie okiem w zachodnią stronę, dostrzeżycie góry Izerskie, do których Wysoki Kamień, jak i pozostałe szczyty Wysokiego Grzbietu należą, a także czeski Jeszted z charakterystyczną wieżą na górze.
Idziemy na wodospad Kamieńczyk, także chwilę wcześniej jeszcze małe posilenie się. Karkonoskie lepione, jakąś taką pierogarnię znaleźliśmy przy Zającówce, tak się nazywa chyba w ogóle ośrodek wypoczynkowy. Z takim widokiem z tyłu, jak widzicie, możemy sobie zjeść. Także czekają tutaj na nas dobre, dobre pierożki. Jak smakują?
Mhm. Yummy. Yummy.
Yummy, yummy. Dobra, to w takim razie jedziemy, jemy, bo stygnie. Tak więc dotarliśmy na parking przy wodospadzie Kamieńczyka. Sama trasa przemarszu z parkingu na wodospad, zależy z którego pójdziecie, to jest około mniej więcej 40 minut trasy, spokojnego takiego spaceru. Warto się tutaj wybrać, gdyż sam wodospad jest najwyżej położonym po polskiej stronie Karkonoszy, ale również wydaje mi się, że w Sudetach, jeżeli chodzi o polskiej stronie, o dokładnie, bo jeszcze jest Panczawy po czeskiej stronie, najwyżej położony po polskiej stronie Sudetów, gdyż na 843 metry, no i dodatkowo jeżeli chodzi o wysokość kaskad, która wynosi aż 27 metrów, co czyni go również najwyższym wodospadem w Karkonoszach po polskiej stronie.
Wybierając się na wodospad Kamieńczyka, musicie pamiętać o dwóch rzeczach. Pierwsza to godziny otwarcia. W sezonie od 9 do 17, a poza nim od 9 do chyba 16.
I meldują się i idą na wodospad.
Druga rzecz to popularność wodospadu w sezonie, do którego nawet potrafią tworzyć się kolejki. My na szczęście byliśmy przed sezonem, co pozwoliło uniknąć tłumu ludzi i dzięki temu w pewnym momencie byliśmy tylko my i wodospad.
Tak więc, jak sami widzicie, dotarliśmy do wodospadu Kamieńczyka. No i muszę przyznać, że samo podejście to było naprawdę krótkie, zajęło może faktycznie około 30-40 minut, ale widok jest tutaj no przepiękny. Ostatnie podejście to jest 100 metrów, gdzie się schodzi drabinkami w dół i gdzieś takimi kratkami nad samą rzeką tutaj. Trzeba przyznać, że przypomniało mi się nieco wąwóz Vintgar, w którym byliśmy w zeszłym roku w Słowenii. Tam oczywiście jest to dłuższe i większe, ale samo uczucie chodzenia między skałami, wysokimi skalnymi ścianami naprawdę wygląda imponująco. No a tutaj na końcu taka perełka. Trzeba przyznać, że wodospad Kamieńczyka w swojej 27-metrowej okazałości prezentuje się po prostu przepięknie. No i w tych okolicznościach przyrody, jak widzicie, jeszcze dookoła drzewa, skały, no i faktycznie ta szumiąca woda i bryza, która na pewno latem stanowi znakomite orzeźwienie.
Będąc już w Szklarskiej Porębie, nie mogłem pominąć jednego ważnego i nowego punktu na mapie miasta. Mowa tutaj o browarze Mariental, znajdującym się w restauracji U Chochoła w samym centrum miasta, przy ulicy 1 Maja. W zeszłym roku Paweł z Piwnego Klubu przeprowadził wywiad na miejscu z piwowarem. Zostawię Wam link do tego materiału w opisie filmu. Polecam posłuchać, ciekawie panowie rozmawiają.
Jesteśmy obecnie w Szklarskiej Porębie w browarze Mariental, dokładnie rzecz biorąc, a nie w browarze Chochoła, bo jest restauracja u Chochoła, która istnieje tutaj chyba już około 30 lat jakoś tak, a browar Mariental powstał zaledwie jakoś mniej więcej półtora roku temu, chyba w styczniu albo w lutym 2021 roku, jak pamiętam. No więc zamówiłem sobie tutaj deseczkę piw do zdegustowania, do sprawdzenia formy tego, w ogóle poznania tego browaru, ale co zobaczyłem, że Pils oraz pszeniczny dostały medale na KPR. Pils złoty, a pszeniczny brązowy medal KPR-u. Także naprawdę szacun, fajna sprawa tak naprawdę. Będę się w miarę streszczał, bo tam widzę, że bateria w aparacie w gimbalu troszkę siada, także zaczynam od Pilsa w takich pięknych okolicznościach. W ogóle siedzimy przy takiej ladzie nad samą rzeką, także w takich okolicznościach jeszcze piwa tutaj nie spożywałem w takiej ladzie rzecznej, także super sprawa. A jeżeli chodzi o Pilsa, Ale przyjemne. Ziołowy konkret aromat. Lekki, przyjemny, taki maślany posmaczek, ale delikatny, naprawdę bardzo delikatny. Jak to w czeskim pilsie, bo to jest Bohemian Pils właśnie. Ale fajny, naprawdę bardzo dobre. Dobrze się zapowiada. Goryczka powolutku nachodząca, wzrastająca. Duża kontra słodowa, naprawdę dosyć słodowe piwo, ale przyjemne, bardzo przyjemne, z takim delikatnie nawet kłosowym, ja to nazywam posmakiem. Ale super lekkie, bardzo przyjemnie lekkie piwko, naprawdę dobrze wchodzi. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pszeniczne, no faktycznie aromat jakiejś trawy cytrusowej, ciekawe, że została dorzucona, ale było o tym opisane i jest to wyczuwalne. Gdzieś w tle troszeczkę tego banana i goździka dochodzi. W smaku ta trawa jest zdecydowanie mocniej wyczuwalna, słodowe, zdecydowanie najmocniej słodowe, bardzo takie konkretnie. Nasycenie umiarkowane, myślałem, że będzie wyższe, ale bardzo dobre, przyjemne, naprawdę jak na pszeniczne, nie takie konkretnie typowe pszeniczne, nieco inne, wariacja na temat pszenicznego, chyba tak to bym powiedział, ale fajne, inne, troszeczkę inne pszeniczne i bardzo smaczne. Teraz koźlak w ogóle, to jest, a może najpierw apę, może apę najpierw, koźlaka na koniec w zestawie. Ale przyjemnie, pięknie pachnie, nowofalowo, intensywne cytrusy, oldschoolowe cytrusy, świetnie, naprawdę powiem Wam, że czyściutki mega profil i chmielowy, ale dobre, naprawdę przepyszne, wytrawne, goryczka intensywna, nachodząca powoli. Słodowość też, wszystkie piwa naprawdę są intensywnie słodowe, raczej ważone, bym powiedział, z dużą dozą słodowości, niżeli wytrawne, ale tutaj naprawdę jest fajna goryczka skontrowana, która kontruje całą tą słodowość, nowofalowe podejście, pyszne, naprawdę powiem Wam, że z tych trzech na razie najbardziej mi smakuje ta APA, jest naprawdę świetna. No i koźlak na koniec. Ale pięknie chlebowo, aromatycznie, skórka od chleba, ta karmelowe tofi i solidna baza słodowa, jeszcze większa niż w poprzednich piwach, ale naprawdę moc jest spora, też najmocniejsze 6%, jak pamiętam. No i do tego trzeba przyznać, że delikatny posmak jakby gdzieś takiej goryczki, troszeczkę paloności, wytrawności, ale raczej słodowe, chlebowe, przyjemne, również bardzo fajny. Koźlak naprawdę również super. Ja wiecie, koźlaki to tak różnie z nimi bywa, ale gdybym miał oceniać, bo w pierwszej kolejności APA, drugie bym ocenił na równi Pilsa z koźlakiem i czwarte pszeniczne, mimo wszystko, jako że fanem pszenicznych nie jestem, to po prostu z racji również tego, ale pszeniczne ogólnie rzecz biorąc bardzo sympatyczne, no i inne, aniżeli typowe pszeniczne, ale ogólnie rzecz biorąc naprawdę bardzo fajny i ciekawy poziom.
Wspominałem Wam wcześniej o Złotym Widoku w Miechowicach, ale finalnie pojechaliśmy na Złoty Widok do Szklarskiej Poręby. Potrzeba położenia się z widokiem na górę była tak paląca, że nie mogliśmy dłużej czekać, a najlepiej to już uczynić w znanym miejscu. Tutaj próbowałem powiedzieć o ciekawych miejscach wokół Szklarskiej, które już widzieliśmy na poprzednim wyjeździe, ale wiatr pokrzyżował mi plany, więc pozwólcie, że w skrócie uczynię to teraz. Zacznijmy od najbliższego punktu, położonego poniżej Złotego Widoku, czyli wodospadu Szklarki. Równie dobrze możecie do niego dojść spacerem z tej platformy widokowej. Czas spaceru to około 30 minut. Dwa następne punkty znajdują się przy drodze w stronę Jeleniej Góry. Pierwszym z nich jest klimatyczny zamek Chojnik, leżący na urwisku, a drugim z nich zamek księcia Henryka, położony nad zalewem Sosnówka. Polecam Wam się tam wybrać, jeśli jeszcze nie byliście, bo wiele wysiłku kosztować Was to nie będzie, a wrażenia na pewno będą wspaniałe.
Tak więc dotarliśmy na ostatni punkt tego dnia, a dokładnie na wodospad Podgórnej, znajdujący się w małej miejscowości Przesieka. Kawałek za Szklarską Porębą w stronę Karpacza. Znajdźcie sobie odpowiednie miejsca parkingowe, bo to nie jest wcale tak łatwo, ale generalnie potem wydaje się, że paręnaście do kilkudziesięciu minut wystarczy dojścia. No i powinien za chwilkę nam się ukazać, mam nadzieję, ładny, malutki, ale widowiskowy wodospad. Dotarliśmy, nie zajęło to naprawdę dużo czasu, a powiem Wam, że jest naprawdę bardzo, ale to bardzo urokliwy wodospad. Jest w ogóle sama ścieżka dojścia tutaj jest bardzo ładna, interesująca, gdyż idzie się wąwozem, zaraz właśnie przy tej rzece, z którą ona tutaj płynie. Cały czas idzie się wzdłuż właśnie tej rzeki, wąwozem wokół skały. Super szlak, naprawdę powiem Wam, że mega przyjemny, a sam wodospadzik po prostu bardzo urokliwy i klimatyczny. I tak chyba można powiedzieć, że mały, ale wariat. Naprawdę powiem Wam, że wygląda przeuroczo. Przypomnijcie sobie zwłaszcza te słowa latem, gdyż pewnie więcej osób będzie na wodospadzie Kamieńczyka, aniżeli tutaj, a bo ten jest po prostu mniej znany, ale jest naprawdę piękny. Tak więc skoro dotarliśmy w takim razie na wodospad Podgórnej, jest to w takim razie trzeci wodospad, którym już byliśmy w polskiej stronie Karkonoszy, wodospad Szklarki, wodospad Kamieńczyka, no i teraz wodospad Podgórnej. W takim razie został nam jeszcze wodospad Panczawy po stronie czeskiej, wysoko w Karkonoszach, ponieważ wodospad Mumlawy, który również po stronie czeskiej w Karkonoszach, widzieliśmy zimą, będąc na biegówkach. Także wygląda na to, że no 80% wszystkich wodospadów w Karkonoszach mamy zaliczone.
I tak kończy się ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to łapki w górę, zostawcie miłe słowo dla autora, naprawdę to zawsze cieszy. I wpadajcie na kanał zobaczyć pierwszą część wyjazdu, czyli Rudawy Janowickie. Materiał znajdziecie pod filmem. A w przyszłym tygodniu Góry Kaczawskie. Trzymajcie się, hej!